A my rozpoczynamy i do Katowic od razu się przenosimy. W stolicy aglomeracji górnośląskiej jest Stanisław Pyżanowski. Dzisiaj od wczesnych godzin porannych rozmawia z gośćmi, a tym razem kolejny gość. Rozmowa będzie pewnie o naszym bezpieczeństwie. Witaj, Stanisławie.
Dzień dobry. Dzień dobry. Od razu zaznaczę, że nie tylko politycy Prawa i Sprawiedliwości, ale także przede wszystkim blisko 600 ekspertów, bardzo wielu także, którym do końca z Prawem i Sprawiedliwością nie jest po drodze, ale przyszli tutaj dyskutować o Polsce. Myśląc Polska to tytuł tej konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości. A z nami jest szef Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, ale także były wicepremier i minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, do późnych godzin wieczornych, do 22 chyba, tutaj w kuluarach jeszcze trwały dyskusje o Polsce, o polskiej obronności, o tym, w jakim kierunku powinna iść polska armia.
Tak.
No w ostatnim czasie widzimy, minister Kosiniak-Kamysz chwali się nowymi czołgami. Abrams SEP V3, najnowsza wersja, która trafiła do Wesołej. Pozdrawiamy pierwszą warszawską brygadę pancerną, śmigłowce Apache, Chunmoo.
Pozdrawiam oczywiście, tak.
Tego sprzętu jest bardzo wiele, ale jak przychodzi co do ćwiczeń rezerwy, to nadal widzimy tak zwane szelki dusicielki, Józefy, buty stare, w których jeszcze święty Józef podobno chodził, jak głosi legenda. Czy żyjemy w takiej bańce, czy nadal trawa jest malowana na zielona w Wojsku Polskim? Czy wróciły te czasy betonu?
Niestety wrócił beton do Ministerstwa Obrony Narodowej. Ten beton, który kruszyłem, kiedy byłem ministrem obrony narodowej i zespół, z którym współpracowałem. Pan redaktor słusznie wymienił nazwy sprzętu wojskowego, tylko proszę zwrócić uwagę, że ten sprzęt został zamówiony za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. To ja podpisywałem umowy w sprawie pozyskania czołgów Abrams. Bardzo się cieszę, że ta najnowsza wersja czołgów Abrams, czyli SEP V3, jest już w Polsce i jest na wyposażeniu pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. To świetna jednostka, świetna brygada. Bardzo się z tego cieszę. Niestety żołnierz z tej brygady zginął na granicy, broniąc granicy przed tymi, którzy nielegalnie granicę nachodzili. I to jest właśnie też rezultat tego, co dzieje się w Europie. I sądzę, że to wszystko, co teraz, z czym teraz mamy do czynienia w wykonaniu Ministerstwa Obrony Narodowej, to jest za mało i za późno.
Czy kiedy widzi pan ministra Kosiniaka, który chwali się tym nowoczesnym sprzętem, fotografuje się na tle tego sprzętu, nie jest panu tak po ludzku troszeczkę szkoda, że no to pan zamawiał, to pan wypracował, wynegocjował, te rozmowy trwały nieraz nie tyle miesiącami, co latami. Dzisiaj troszeczkę pan minister Kosiniak spija śmietankę, chociaż wczoraj słyszeliśmy, że obronność jest takim obszarem, gdzie chyba powinniśmy schować wszelkie poglądy polityczne, a myśleć przede wszystkim Polska.
Panie redaktorze, mnie jest szkoda Polski.
Bo kiedy już do zamówionych F-35 okazuje się, że nie ma rakiet, dlatego że minister finansów, minister Domański wstrzymał możliwość pozyskania tych rakiet ministrowi Kosiniakowi-Kamyszowi, no to szkoda mi Polski.
No ale jeszcze przykład Chunmoo też, prawda?
Ale
Homar-K program.
tak jest, dokładnie tak jest, dokładnie jest to samo.
Tu też brakuje rakiet.
Więc dlatego wczoraj na panelu przedstawiłem koncepcję uzdrowienia finansów w Ministerstwie Obrony Narodowej. To jest konieczność. Ta koncepcja dotyczy kilku spraw. Myślę, że najistotniejsze jest to, żeby wprowadzić preferencje dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, tak żeby ten sprzęt, który jest pozyskiwany przez Wojsko Polskie, był przede wszystkim sprzętem pochodzącym z polskich zakładów produkcyjnych.
To jeszcze zapytam właśnie, bo obronność to też bardzo ważny fragment naszej gospodarki. W ostatnim czasie mieliśmy wiele protestów, górnicy, hutnicy. Wydawałoby się, że jest to logiczne, że te gałęzie naszej gospodarki, naszego przemysłu należy wspierać, zwłaszcza w tej sytuacji geopolitycznej, w jakiej jesteśmy, tak żeby to polski przemysł zbrojeniowy mógł rosnąć w siłę, żebyśmy byli niezależni. Jak wygląda w tej chwili sytuacja, jeżeli chodzi o wspieranie, o repolonizację przemysłu obronnego?
Sytuacja wygląda źle i nie widzę pomysłów i działań ze strony obecnego kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej, żeby tę sytuację poprawić, a potencjał polskiego przemysłu zbrojeniowego jest stosunkowo niezły. To po latach rządów Prawa i Sprawiedliwości możemy tak powiedzieć. I to zarówno jeżeli chodzi o Polską Grupę Zbrojeniową, jak i jeśli chodzi o prywatne przedsiębiorstwa. Wczoraj zorganizowałem drugi panel, dwa panele. Drugi razem z byłymi ministrami obrony państw bałtyckich, z byłym ministrem obrony Litwy Kościunasem, byłym ministrem obrony Łotwy Bergmanisem. Był również poseł z Komisji Obrony z Estonii i rozmawialiśmy na temat współpracy w produkcji dronów. Tak, żebyśmy mogli Polska, Litwa, Łotwa, Estonia wspólnie zamawiać drony i systemy antydronowe, korzystając z funduszy SAFE, bo to jest duże zagrożenie, że te europejskie fundusze zostaną wykorzystane nie na wzmocnienie odporności Polski i wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, tylko na odbudowę niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Cieszę się, że moi koledzy podzielali ten punkt widzenia. No niestety wszyscy są w opozycji, również w swoich państwach, no ale to jest ważne, żeby właśnie tu z Katowic, z konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości wyszedł impuls, impuls do ludzi, do Polaków, do wyborców, żeby pokazać, że nie musi być tak, jak jest teraz, nie musi być marazm, można działać z rozmysłem, można działać skutecznie dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Pan premier Jarosław Kaczyński także we swoim wstępnym wystąpieniu mówił o formacie w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego dotyczącym Polski, państw bałtyckich i państw skandynawskich. I też na ten temat z moimi kolegami rozmawiałem. Są przychylni. Są przychylni temu. Wejście Szwecji i Finlandii do Sojuszu Północnoatlantyckiego z całą pewnością wzmocniło NATO i wzmocniło naszą ocenę, wspólną ocenę zagrożeń, jakie niestety płyną ze strony Rosji.
Na koniec zapytam jeszcze o konwencję Platformy Obywatelskiej. Czy rośnie nam nowa siła? Czy to będzie ten nowy impuls, nowa energia po drugiej stronie sceny politycznej? Czy ta zmiana, rebranding Platformy Obywatelskiej jest w stanie dać impuls? No i też nadmienię, że chyba Nowoczesna już ta taka tak zwana chwilówka. Mamy co jakiś czas takie chwilówki, które na polskiej scenie politycznej się pojawiają, za chwilę znikają. Czy likwidatorem Polski 2050 będzie Ryszard Petru? Poproszę o komentarz.
Proszę popatrzeć na to w ten sposób, że w Katowicach Prawo i Sprawiedliwość i eksperci, różni eksperci, nie tylko z Prawa i Sprawiedliwości, ale także o różnych poglądach, dyskutujemy na temat programu dla Polski. A co robi Koalicja Obywatelska? Koalicja Obywatelska zmienia nazwę, ale z Koalicji Obywatelskiej zmieniają nazwę na Koalicję Obywatelską. No więc jest to żałosne, jest to zupełnie żałosne. Natomiast ucieczka Nowoczesnej od spłaty długów też jest żałosna, gdyż zdaje się, że rzecznik Donalda Tuska, Szłapka, jest przewodniczącym Nowoczesnej. Nowoczesna zostanie zlikwidowana, w związku z tym nie spłaci swoich zobowiązań. No i jednak jest rysa nawet na tym procesie zmiany nazwy z Koalicji Obywatelskiej na Koalicję Obywatelską, bo okazuje się, że Partia Zielonych nie wchodzi do Koalicji Obywatelskiej, a więc mamy kryzys w rządzie Donalda Tuska.
Czyli w trakcie, kiedy tutaj odbywają się konstruktywne dyskusje na tematy szczególnie ważne dla Polski, po drugiej stronie sceny politycznej mamy wrażenie, że dyskutują na temat kolorów szyldów i no, sprawach tak naprawdę powinni się zamiast mówić, powinni robić, a de facto rozmawiają o rzeczach powierzchownych, prawda?
Można powiedzieć tak, że Prawo i Sprawiedliwość rozmawia o Polsce, a Koalicja Obywatelska rozmawia o sobie.
No, rozmawialiśmy tutaj z premierem Mateuszem Morawieckim wczoraj o też takim rachunku sumienia środowiska Prawa i Sprawiedliwości, o no, takim też no, skupieniu się na tych 8 latach z perspektywy i jakby ocenie, co było dobre, co było złe, co można by inaczej zrobić. Z perspektywy czasu, jak pan ocenia tamte 8 lat waszych rządów, jeżeli chodzi o te rzeczy, które zrobiliście dobrze, ale też te rzeczy, na które patrzycie dzisiaj z perspektywy czasu krytycznie?
8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości to był dobry czas dla Polski. I wystarczy spojrzeć na jakąkolwiek dziedzinę życia. Teraz kryzys finansowy. Za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości były pieniądze i na program 500+, 800+, i na 13. i 14. emeryturę, i na służbę zdrowia, i na obronność, na te kontrakty, od których zaczęliśmy naszą rozmowę. Teraz kryzys finansowy, Oddziały w szpitalach powiatowych są likwidowane, zamykane, nie ma na nic pieniędzy.
Integrowane, łączone, już nie, bo to brzydko jest mówić zamykane, bo to się źle kojarzy z likwidacją miejsc pracy.
No właśnie. Tak. Panie redaktorze, ja pamiętam lata 90. i wtedy też, kiedy zamykano przedsiębiorstwa państwowe, to jak ten proces nazywano?
Restrukturyzacja.
Restrukturyzacją. Tak, restrukturyzacja.
Dzisiaj jest integracja i łączenie.
O właśnie, o właśnie. No ale przecież to jest znak olbrzymich kłopotów. A weźmy rolnictwo pod uwagę. No przecież nigdy w dziejach nie było takiej sytuacji, żeby producenci rolni zapraszali konsumentów, żeby przyjechali i sami ich plony zebrali, bo przecież cena w skupie plonów rolnych jest taka sama jak 20 lat temu, tylko w sklepach cena produktów rolnych jest dużo, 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 dużo wyższa.
Zdecydowanie większa.
A co robi Donald Tusk i jego rząd? Ignoruje te sprawy niezwykle istotne dla Polski.
O rolnictwie także będziemy rozmawiać później z byłym ministrem rolnictwa Robertem Telusem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Mariusz Błaszczak, były minister obrony narodowej, były wicepremier. Dziś szef klubu parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości był moim Państwa gościem. A tu w Katowicach dalszy ciąg rozmów, dyskusji, debat, także ścieraniu się ze sobą na poglądy w sprawach szczególnie ważnych, najważniejszych dla Polski.
Na miejscu w Katowicach, w Międzynarodowym Centrum Kongresowym jest Stanisław Pyżanowski. W naszym specjalnym studiu będziemy tam jeszcze spoglądali. Nic na pewno nie umknie Państwa uwadze. A propos tego